Maciek, gratulujemy wygranej.
Witam.
Poszło tak szybko, jak się spodziewałeś, tak łatwo, jak się spodziewałeś?
Tak jak rozmawialiśmy prywatnie, uważałem, że to e, jest łatwa walka. Jeśli rozmawiałem z, o tym z trenerem Łapinem, to on w ogóle nie chciał o takiej walce słyszeć. Tak naprawdę, e, kiedy przyszedłem siedem tygodni przed pojedynkiem do trenera Gmitruka, on mi powiedział: słuchaj stary, dla Garguli to jest za wcześnie na ciebie. Jeszcze nie mając pojęcia o jego chorobie, nie mając pojęcia o tych wszystkich sytuacjach, po prostu jest dla, dla niego za wcześnie na walkę ze mną, bo ja jestem po, po czterech ciężkich bataliach z dobrymi zawodnikami. No i tak też było w rynku. No to, to, to była łatwa walka dla mnie, dla mojego sztabu szkoleniowego, ale trzeba pokazać też kibicom, telewizji, promotorom, że to właśnie jest taka różnica poziomów i, i żeby teraz dali mi lepszego rywala.
Mhm. Cokolwiek z tej zmiany stylowej, jaką tam przechodziłeś na sali treningowej z Andrzejem Gmitrukiem, zaprezentowałeś dzisiaj?
Tak, pewnie swobodniej pracowała lewa ręka, luźniej. E, łapałem jakiś tam rytm, nawet kiedy złapałem pierwszą zadyszkę, potrafiłem sobie cały czas robić ciosów, kilka uników rotacyjnych, obchodzenie przeciwnika w lewo, w prawo, to chyba te rzeczy, które, które mi weszły z treningów z trenerem Gmitrukiem.
Mhm. Lewy prosty staje się fundamentem takim twojego boksu?
Znaczy ja miałem zawsze dobry lewy prosty, jak przyszedłem do grupy zawodowej, natomiast szereg kontuzji, nie tylko łokieć, ale i dłoń spowodowały, że ja tą ręką nie mogłem uderzać. I tak naprawdę do, do momentu, kiedy w którejś tam walce Damian Jonak nie złamał mi nosa, to, to nie szedłem na tę operację, ale poszedłem, dwa lata zajęła mi rehabilitacja, po wyjściu ze szpitali trafiłem na Feigenbutza, yy, nie miałem przeglądu, nie miałem sparingów i, i chłopak, który ma talent, który jest teraz mistrzem świata, mnie wykończył. Natomiast, natomiast już kolejna walka po ciężkich przygotowanach z Głażewskim yy, nie pokazała, jakim słaby jest Głażewski, tylko tak naprawdę, że mój poziom nie jest tak słaby, jak w większości się wydaje. No i, i tu musiałem dzisiaj to pokazać.
Mhm. A przykro ci się słucha zawodnika, który najpierw mówił, że to, co ma, i tak na ciebie wystarcza, a potem znowu e, przypomina o tym, że jest chory, może pokazać badania e, i, i wraca do tych historii?
Siedział koło Tomka Adamka, niedaleko. Tomek Adamko, wyobraźcie sobie, że Tomek Adamek, który przed walką z Briggsem miał złamany nos i to jest fundament, podstawa do przerwania, do wycofania się z każdej walki. On nie mówi tego Donowi Kingowi, nie mówi telewizji H B O, no dobrze, zaboksuję, ale, ale jestem chory i jakbym przegrał, to pamiętajcie, że mam złamany most, tylko nie mówi tego nikomu. Wychodzi i wygrywa z Briggsem. No, generalnie choroba, jeśli Tomek jest chory, to jego choroba po, polega na tym, że on się nie regeneruje, a tu od pierwszej rundy nas został narzucony mój styl i nie chodziło nawet o kondycję, chodziło o to, że on nie jest na mnie gotowy. Takie jest moje zdanie. No, może ta choroba mu przeszkodziła w braku pewności siebie, ale, ale pewnych rzeczy nie zmieni. Ręce miał nisko po prostu w każdej swojej wcześniejszej walce i tego się nie zmieni, bo to błąd techniczny, a nie przygotowanie fizyczne.
Mhm. Masz jakiegoś takiego zawodnika, z którym teraz chciałbyś bardzo boksować? W Polsce, na świecie?
Kilku by się znalazło. No, w Polsce rozmawialiśmy wcześniej o, o Andrzeju Sołdrze, nie wiem jak tam jego zdrowie, nie chciałbym, żeby znów wynikała historia, że, że ktoś jest niegotowy w stu procentach. Przemysław Opalach, nie bierzemy go pod uwagę, bo ten, ten gość już nie chce chyba boksować. Natomiast jest kilku zagranicznych zawodników, jest na przykład Mohamedi, który wygrał z Pawłem Gorzeckim, jest teraz mistrzem Europy. Bardzo niebezpieczny zawodnik, ale duże wyzwanie sportowe i, i na pewno chciałbym z nim się spotkać. Alfredo Angulo, słyszałem, że przychodzi do mojej wagi. Jeśli mój promotor, który ma odpowiednie narzędzia, żeby mnie wstawić do każdej walki, na przykład spodobałby się jemu ten pomysł, to, to czemu nie? To, to bardzo chętnie bym się na taką walkę zdecydował, ale tak jak powiedziałem, muszę przejść kolejny obóz przygotowawczy, muszę teraz chwilę wypocząć i zobaczymy.
Przechodząc jeszcze do walki dzisiejszej, czy jesteś trochę rozczarowany, że sędzia tak szybko przerwał?
Ja się cieszę, że ten sędzia tak szybko przerwał. W innym może przypadku, żebym walczył, tak jak powiedziałem, z syryjskim uchodźcą, chciałbym go bić i bez sędziego. Natomiast Tomek Gargula jest moim rodakiem, jest chłopakiem, który z kłopotami jakimiś wyszedł do ringu, więc, więc ja się cieszę, ponieważ on jeszcze może boksować. On ma dopiero pierwszą porażkę, ja mam już trzy, a nikt mnie nie skreśla, także, także niech zachowa zdrowie, niech się wyleczy, przygotowuje się do kolejnej walki i będę się cieszył.
Ciężko było zrobić wagę, bo jak tak patrzę na ciebie, to jesteś tak mocno odchudzony.
No tak, ale w dniu wagi jadłem śniadanie, ważyłem na wadze czterysta gram poniżej limitu, który wpisałem w kontrakt, także waga, waga poszła mi bardzo dobrze. No, śniadanie w dniu walki w kategorii y, super średniej, nawet przy tym limicie, to jest naprawdę duże osiągnięcie i, i spokojnie bym zrobił i limit y, kategorii super średniej.
Dzięki.
Dziękuję.